Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj odcinek z bardzo rzadkimi produktami. Mamy tutaj Bonanzy dwie z kolekcji indyjskiej. Po lewej stronie sezon 18-19, natomiast po prawej obecny 19-20. Zrobimy sobie takie porównanie obu produktów. Tak więc najpierw to, co najważniejsze, to trzeba ściągnąć folię i zobaczymy, co fajnego w jednej i drugiej bonanzie trafimy. Troszeczkę trzeba uważać, żeby po prostu nie uszkodzić, bo jeżeli chodzi o wystawę, to bardzo fajne są te produkty. Gdzieś na półeczkę postawić. No i co teraz mamy w obu bonanzach? Tutaj 218 kart regularnych, 20 srebrnych, 14 złotych. Jest też album, 8 kart gwarantowanych, limitowanych. Natomiast tutaj mamy 50 saszetek plus 7 kart limitowanych, gwarantowanych. Jakie mamy tutaj? Neuer, Suarez, Ramos, Sancho, Pulisic, Messi i Cristiano Ronaldo. Ok, otwieramy. Pierwsza Bonanza. Tutaj mamy również tą checklistę, album i saszetki właśnie z kartami, z limitkami. Jest tego troszeczkę, więc sobie to wszystko wyciągniemy najpierw. Ok, wkładamy, zamykamy. 10 takich zawiniątek jest. I tutaj jeszcze kodziki. No a teraz Bonanza z obecnego sezonu. I tutaj mamy również planszę do gry, ale niestety tutaj nie ma checklisty, dlatego Nie wiadomo tak naprawdę jakie karty można trafić. Jak się nie mylę, to właśnie w tym produkcie, którego jeszcze do tej pory nie udało mi się załatwić, Smart Game Pack, będzie album plus cały zestaw kart, jakie można w tej edycji indyjskiej sezonu 19-20 trafić. Również jest podobny album, z tym, że jest więcej stron. No i tutaj mamy zestaw kart, czyli saszetki. 50 sztuk powinno być i limitki tutaj w tym zawiniątku. Wszystko sobie wyciągniemy, zamkniemy. Ok. Saszetki sobie poukładamy tak bardziej porządnie, żeby to jakoś tutaj wyglądało. No i tak się zastanawiam, czy będziemy wszystko otwierać, bo odcinek będzie wtedy bardzo długi. Czy może otworzymy sobie po 5, tutaj 5 zestawów, a tutaj na przykład 20 saszetek. Czyli w tej obecnej edycji były saszetki, natomiast w tej starej zawiniątka z kartami różnymi, jak widzicie. Limitki na samej górze, chociaż nie we wszystkich. Ok, mamy to. To może najpierw tutaj sobie otworzymy to zawiniątko i zobaczymy te limitki. Gwarantowane. Ramos, Pulisic, Neuer, Sancho, Suarez, Ronaldo i Messi. I tutaj jest jeszcze ten kodzik. Czyli te limitki mamy tutaj. A teraz z tej strony również wyciągniemy sobie karty limitowane. Tutaj jest Messi.
I porównamy sobie tamtą limitkę z obecną. Napiszcie w komentarzu, które bardziej Wam się podobają. Czy te z sezonu 18-19, czy może 19-20 wersja indyjska. No, jeżeli chodzi o mnie, to chyba bardziej mi się jednak podobają z obecnego sezonu. Czyli mamy tutaj Messiego. Kto jeszcze się na pewno powtórzy? Jest Ronaldo. Czyli Ronaldo sobie też wyciągniemy. Mamy Ronaldo. Kto jeszcze się powtarza? Tutaj mamy Kane'a. Nie mamy Kane'a. Sany. Tutaj też nie ma Sany. Hummels. Nie ma Hummelsa. Van Dijk nie ma. Salah też nie ma. I Nainggolan również nie ma. Czyli tylko te dwie limitki nam się powtarzają. Ronaldo i Messi po obu stronach. Dlatego, moi drodzy, może sobie zrobimy taki właśnie pojedynek pomiędzy jedną i drugą kolekcją. Szukamy kart Juventusu i Barcelony w obu kolekcjach. Zobaczymy, ile tutaj jest w sumie kart w jednym takim opakowaniu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25. Czyli 25. Tutaj mamy 5 saszetek razy 5 kart, też 25. Ok, czyli dwa takie zawiniątka, moi drodzy. Ten z Ronaldo i tutaj ten z Messim otworzymy. I czy tutaj trafimy właśnie Juventus i Barcelonę. Natomiast stąd weźmiemy 10 saszetek, bo to wtedy też będzie identyczna ilość kart. Ok, najpierw tutaj ta strona. Fred, Griezmann, Fekir, Hoffenheim, Borussia, Atletico, Schalke, Lyon, Brugia, Porto, Porto, Galatasaray, Paris Saint-Germain, Monaco, Lyon, Brugia znowu, Porto, Galatasaray, Paris Saint-Germain, De Bruyne, Manchester City, Rodriguez, Galatasaray, Eriksen, Tottenham, Tottenham, United, City, Borussia, Hoffenheim, Schalke, Manchester, 1-2, Borussia. No niestety, trafiliśmy na takie karty, że ani jednej z Juventusu, czy to Barcelony. Więc teraz lecimy z tą stroną. 10 saszetek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No i tutaj zapewne coś wpadnie. Ja jeszcze w tej kolekcji potrzebuję kilka kart do kompletu albumu, więc zobaczymy. Później po odcinku posprawdzam. Mamy Paris Saint-Germain, Napoli, Inter, Atalanta i Liverpool. Czyli nie było ani Juventusu, ani Barcelony. No i oczywiście tutaj brakuje mi jeszcze ta jedna limitka z Mbappé w tym produkcie, który Wam na początku pokazywałem, że jeszcze go potrzebuję, muszę jakoś załatwić. No i jest pierwsza karta z Juventusu. Mamy logo. Dalej Bayern, Inter, Genk i Atletico. Atalanta, Chelsea, Lille, City i Lewy. MVP Bayern. Valencia, Lille, Paris Saint-Germain, Tottenham, Napoli. Genk, Lipsk, Bayern, Benfica i mamy klub 100. De Jong, Barcelona, więc jest też karta dla Messiego tutaj. I kolejna, mamy logo Barcelony. Liverpool, Genk, Bayern i Paris Saint-Germain. Real, Lille, Genk, Atletico i City.
Atalanta, jest Juventus, mamy Rabiota. Dalej Napoli, Bayer Leverkusen i Atalanta MVP. Atletico, Liverpool. O, jest Alba, ale niestety bez autografu. W kolekcji indyjskiej nie było autografu, tylko w tej angielskiej. I będzie jeszcze jedna karta dla Juventusu tutaj. Dla Ronaldo jest Pjanic. Dalej Paris Saint-Germain, Lipsk, Borussia i Liverpool. Teraz, moi drodzy, jeszcze sobie porównamy oczywiście karty z jednej i z drugiej edycji. Czyli tutaj mamy loga. Jak prezentowały się loga z tej strony. Który rodzaj karty logo Wam się bardziej podoba? Ja myślę, że obecny. Obecny jest ładniejszy. Co dalej mamy tutaj? Man of the Match. Tak wyglądały karty Man of the Match. No tutaj chyba bardziej bym się skłaniał do starej, do tej starszej edycji. Co jeszcze mamy? Man of the Match. Karty bazowe też sobie oczywiście porównamy. Tutaj jasne obramowanie białe, tutaj czarne. Jeżeli chodzi o te obramowania, to myślę, że lepiej jak jest białe, bądź takie jaśniejsze, wtedy nie widać tych takich uszkodzeń na karcie. Chociaż w tej wersji indyjskiej naprawdę te karty wcale nie są złe. Dużo lepszy stan, kondycja aniżeli z naszej europejskiej wersji. Czy to angielska, czy tam international. Te naprawdę są bardzo dobre. Co dalej? Co my jeszcze tutaj mamy? Jakie inne inserty? Pro nie było wcześniej. MVP też chyba nie było. Klub 100 mieliśmy tutaj. O właśnie, Klub 100. I tutaj też była karta Klub 100 gdzieś. Tutaj mamy. No ja myślę, że jednak z obecnego sezonu jest ładniejsza ta karta Klub 100. I czy my tutaj jeszcze coś mieliśmy? Hat-Trick Hero, o.
Mamy Hat-Trick Hero. A tutaj chyba nie trafiliśmy jeszcze żadnej dzisiaj. Więc może coś jeszcze otworzymy i gdzieś tam coś wpadnie nam. Hat-Trick Hero Kurzawa. Klub 100 mamy. I jeszcze jedna karta Hat-Trick Hero. No popatrzcie, tyle złotych tutaj. One rzadko wpadały. Mane Hat-Trick Hero. Mbappe Man of the Match, Telles, Loris Mata, Manchester United. Czyli to jest tak podzielone, moi drodzy. Tylko kilka klubów w jednej saszetce Piszczek. Jeżeli tutaj na przykład czegoś nie ma, to może klub być w innym opakowaniu. <clears throat> Dobra, otworzymy sobie tutaj jeszcze coś, bo może nam wpadnie karta Hat-Trick Hero. Lille, Benfica, City, Tottenham, Man of the Match. City, Bayer, Real, Atalanta i MVP Valencia. No jak tutaj nie wpadnie, to podejdę po album i w albumie Wam pokażę. Nie ma. Jovic, Alan, Alena, Mele i Felix. Ok, podejdę teraz po album. Tutaj mam w ogóle, moi drodzy, braki jeszcze z tej edycji. Nie ma już tego dużo, więc a nuż może coś jeszcze dzisiaj wpadło. No i tutaj jest ten album. I sobie zaraz zobaczymy karty Hat-Trick Hero. Tutaj mamy Hat-Trick Hero i porównamy sobie, która karta Hat-Trick Hero Wam się bardziej podoba. No tutaj na pewno jest więcej takich świecących dodatków, więc chyba bardziej karta z obecnego sezonu jest fajniejsza. To więc, moi drodzy, to tak mniej więcej wygląda. Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie tych produktów Bonanza z dwóch sezonów. No i kart, które dzisiaj widzieliście na odcinku. Porównania były. Zobaczymy, która edycja, które konkretne inserty bardziej Wam się podobają. No i co, to wszystko dzisiaj na odcinku. Z pozostałymi zrobimy sobie jeszcze jeden filmik. Otworzymy pozostałe. Tak więc ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!